Dzień dobry. E, witam wszystkich. Trzeci dzień prawie że z rzędu. E, ostatnie dni, kiedy dowiedziałam się tak bardzo dużo na temat siebie i mojej pozycji w tym Matrixie, w moim własnym Matrixie, jakby sprawiły, że poczułam um, bardzo duży nakład, natłok informacji, który do mnie przyszedł. I chyba to już jest takie, nie wiem, czy nasze człowiecze, czy to moje, takie Magdaleny, że próbuję wszystko w jakimś takim chaosie ogarnąć. Ten cały nakład, natłok, posegregować ewentualnie w jakieś szufladki. To należy do tego, to należy do tego. Tego jest tak dużo, że dzisiaj na przykład czuję się taka zmęczona, bo tego po prostu nie da się posegregować. Bo trzeba przyjąć, trzeba przyjąć, że to jest i że w każdym momencie będzie naszą mądrością. Często mamy coś takiego, kurczę, muszę zapisać, o, ktoś coś mądrego mówi, muszę zapisać, bo potem nie będę pamiętała. Nie, nie, to tak nie jest. Zawsze będziemy to pamiętać, bo to już jest w naszej nieświadomości. I ja mam właśnie coś takiego, że dlaczego ja tego nie zapisałam, nie muszę to zrobić, muszę napisać post w tej chwili, bo muszę to wszystko jakoś zacząć ogarniać i zdecydowałam, że możliwe, że napiszę post, tego nie wiem, ale muszę po prostu zrelaksować się i pozwolić, żeby to wszystko się zasymilowało we mnie, a nie latać, biegać jak kurczak z obciętą głową. Gdzie ja jestem, o co chodzi w ogóle. Ja wiem, o co chodzi, przecież ja mam tą mądrość w sobie. Muszę po prostu dać sobie czas na zintegrowanie, asymilowanie tego, co, tego, co zrozumiałam i co zobaczyłam. Ale skoro wywołałam temat Matrixa, to pomyślałam sobie, że może opowiem coś o Matrixie, zwłaszcza że um, przez ostatnie dni Napierał na mnie, pokazał mi swoją twarz. Żeby było jasne, my wszyscy jesteśmy jakby cząstkami tego Matrixa. Narysowałam kiedyś, jak wyjaśniałam, czym jest świadomość, nieświadomość i podświadomość. Miałam taką kartkę papieru, na której narysowałam um, kropki i wyjaśniałam właśnie na podstawie tych kropek i połączenia między tymi kropkami, czym są te poszczególne świadomości. Podświadomość, nieświadomość i świadomość. Um, I każda z tych kropek to jesteśmy my. Ja jestem jedną kropką, ktoś inny jest inną i pomiędzy nami są te połączenia. Więc my wszyscy mamy jakieś tam połączenie między sobą. Ja mam połączenie oczywiście z moją rodziną, z moimi znajomymi. Znajomi mają połączenie z innymi znajomymi, więc ja w konsekwencji też jestem połączona z nimi. I z tego robi się jakiś taki ogromny coś, co wydaje się być bardzo chaotyczne w tym wszystkim, ale to nie jest chaotyczne. W tym jest um, bardzo konkretna geometria. Matrix, um, Matrix z łaciny oznacza macicę, czyli matkę generalnie. W, jest takie przekonanie, tak mi się wydaje, że Matrix to jest coś takiego, to jest jakaś taka, nie wiem, czy wszyscy tak myślą, ale w moim przekonaniu ja to widzę w ten sposób, że to jest właśnie jakaś taka siatka ogromna tych wszystkich połączeń. Ja to widzę właśnie jako takie, taka kula dookoła mnie, która ma swoje granice. Ale nie wiem, może dlatego, że mój umysł jest tutaj w tym wymiarze i musi mieć granice, to nie znaczy, że tamto, tamta realność matrixowa ma granice, przynajmniej mój umysł tak to widzi, bo przecież doświadczyłam bezgraniczności i bez limitu stanu. W każdym razie widzę to jako taką kulę, w której wszystko się odbywa. My jesteśmy te kropeczki, pomiędzy nami są te wszystkie powiązania, które są tymi wzorami, nie wiem jak to nazwać, ścieżkami, które my, patterns, które patterns, pater, paternoster, ojciec, matka, ojciec, matrix i tam, gdzie my się poruszamy w Matrixie, to to są te ścieżki, które oznaczają ojca tak naprawdę, no bo to ojciec pokazuje cel, pokazuje kierunek, pokazuje narzędzia, które mamy, żeby obrać ten kierunek, żeby uzyskać ten cel. To jest właśnie rola ojca, czyli tego pattern, czyli tych wzorów, ścieżek, które my w Matrixie wybieramy. Jestem teraz też pod takim wpływem wykładu, który wysłuchałam bardzo mądrej osoby. Więc Matrix nie jest... Ja rozumiem, dlaczego chcemy uciec od Matrixa, ale zawsze, kiedy pojawia się w nas idea ucieczki, to tworzymy coś, tworzymy tak naprawdę, to, to powtarzamy ten sam wzór, wzór, o wzory, wzory to się nazywa. Czyli powtarzamy te same wzory. Czyli zawsze, kiedy myślimy i czujemy, że chcemy uciekać, to uciekamy do tego samego tak naprawdę. I może nam się, <laughs> może nam się czasami wydawać, że uciekłam z Matrixa, ale prawda jest taka, że za rok czy za dwa te same wzory, jakby ten sam Matrix nałoży się na nas i nie ma ucieczki przed Matrixem, no po prostu nie ma opcji. Jedyną radą jest taka, że Matrix należy poznać, trzeba by było poznać, zintegrować i te wszystkie wzory, te wszystkie ścieżki, którymi my się poruszamy, zrozumieć, dlaczego te ścieżki doprowadziły, dlaczego te ścieżki, które my wzięliśmy, nasi rodzice, dziadkowie, pradziadkowie i tak dalej, bo my jesteśmy właściwie takim wynikiem tego, co się dzieje za nami. Nie jesteśmy tutaj po prostu, ja się urodziłam jako Magdalena z czystą kartą i w ogóle mogę tworzyć. Nie, to tak nie wygląda. Więc jesteśmy, mamy za sobą ogromny bagaż i e, Matrix polega na tym, żeby zrozumieć ten bagaż, nie pozbyć się go, tylko zrozumieć go do tego stopnia, żeby był naszym, żebyśmy używali go jako narzędzia do tworzenia właśnie czegoś nowego. Więc, e, więc ani Matrix, ani te wzory, czyli te ścieżki, którymi się posługujemy, nie są niczym złym. Po prostu należy je poznać i wykorzystać. W przeciwnym razie one będą wykorzystywały nas. To jest, to, to na tym to polega. Jeżeli my ich nie wykorzystamy, to one wykorzystają nas. Więc ten Matrix jest różny. W, jak jesteśmy w łonie mamy, to to jest nasz matrix, to jest ta macica. Jak wychodzimy do, do świata, tutaj urodzimy się na ziemi, to matrixem będzie, to będą konstelacje, jakby, które nas otaczają tutaj na nieboskłonie. To będzie grawitacja, to będzie pole Schumanna, to wszystko będzie tworzyło takie, tak jakbyśmy mieli właśnie taką atmosferę, takie ciśnienie, kulę ochronną, no, że tak powiem, no bo atmosfera nas chroni tak naprawdę. Więc wyobraźmy sobie, i jeszcze dodatkowo oczywiście te wszystkie gwiazdozbiory, więc to się nie kończy na atmosferze ziemskiej, żeby było jasne. Tylko chodzi, chodzi mi tylko o przedstawienie jakiejś idei. Więc to wszystko to jest taka kula, która nas chroni. I bo na tym polega rola mamy, macicy mamy, ochrona. Mm. Także to ten, to o to chodzi z Matrixem. Ale dla mnie jest czas w tej chwili na odpoczynek i na integrację i zajęcie się trochę z sobą, w tym sensie, że chciałabym zacząć ćwiczenia, robić ćwiczenia, dlatego że czuję się już trochę lepiej każdego dnia, każdego tygodnia. Czasami mam takie małe pogorszenia, ale potem organizm i tak wraca do, do, do stanu jakiegoś tam, może nierównowagi, bo ja nie jestem jeszcze zdrowa. W każdym razie chciałabym zająć się sobą, zacząć robić delikatnie ćwiczenia, zacząć jakby zająć się trochę moją skórą, bo przez ostatnie trzy lata bardzo wszystko zaniedbałam. Z, z jasnych powodów. Nie, nie, nie biczuję się za to, bo wiem, że po prostu nie mogło być inaczej. No i kwestia integracji, czyli żeby to wszystko wsiąknęło we mnie, jantra. Odkrycie tej jantry dla mnie to była rewelacja po prostu. Więc ja sobie daję teraz czas, kiedy się pojawię, nie wiem, e, pojawię się, kiedy się pojawię, nie? A wy pamiętajcie o, jeżeli się śmiejecie, to śmiejcie się całym ciałem. <laughs> E, pamiętajcie, że my pochodzimy ze świata zwierząt. W świecie zwierząt, jeżeli pokazujemy zęby, to e, odstraszamy go. I ktoś pomyśli sobie, co za głupota. Ja nie mówię o świadomym, jak to czy kulturalnym znaczeniu uśmiechania się przez zęby.
Ja mówię o tym, co jest zapisane w naszej podświadomości. My jesteśmy, wychodzimy ze świata zwierzęcego. Więc jeżeli uśmiechamy się tylko w ten sposób, <laughs> to tak naprawdę pokazujemy zęby i mówimy odejdź. A jeżeli autentycznie śmiejemy się całym ciałem, wątrobą, to, to organizm zupełnie inaczej reaguje. Znacie tą książkę Elizabeth Gilbert i Eat, Pray, Love? Nie wiem, jak to się mówi. Eat, jedz, pray, módl się, kochaj. Tak to się nazywa być może po polsku. To jest opowieść o pisarce, która w jakiś, z jakichś względów trafiła na początek na Bali i tam poznała swojego, tam poznała takiego szamana, uzdrowiciela. Nie wiem, jak, jak, jaką taką etykietkę nadać tej osobie. Nazywał się Ketut i Ketut powiedział Liz, Elizabeth, że ona jeszcze po pierwsze do niego wróci i powiedział, żeby się śmiała wątrobą. Mnie to stwierdzenie dość zaszokowało i tak zainteresowało, jak to można się śmiać wątrobą. No i okazuje się, że można. Także śmiejcie się całym ciałem, śmiejcie się wątrobą, może niekoniecznie zębami, chociaż jak macie ładne zęby, ładny uśmiech, to czemu nie? Po prostu pamiętajcie o tym. A ja idę do integracji i do odpoczynku. Pa, pa. Dziękuję, trzymajcie się.